Koalicja Obywatelska.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze! Dziś mija siedemset czterdziesty ósmy dzień pełnoskalowej agresji Rosji na Ukrainę. My w Polsce dobrze wiemy, jakie widmo czyha na wschodzie. Rosja wybrała wojenną ścieżkę i zbroi się na naszych oczach. Czy chcemy, czy nie, musimy się dostosować, bo Rosja nie akceptuje zasad współpracy zgodnej z normami prawa międzynarodowego. Dlatego decyzja o zawieszeniu traktatu jest decyzją słuszną. Jednak to nie wystarczy. Potrzebujemy wspólnej polityki bezpieczeństwa w ramach Unii Europejskiej. Od dekad państwa członkowskie nie mogły wypracować takiej koncepcji Unii Europejskiej jako podmiotu bezpieczeństwa na arenie międzynarodowej i to musimy zmienić. Dziś potrzebujemy Europejskiej Unii Bezpieczeństwa. Już czas zbudować silny i spójny filar Unii Europejskiej, jakim powinna być wspólna polityka bezpieczeństwa. Taki holistyczny system bezpieczeństwa, który będzie uzupełnieniem dla O N Z, O B W E i NATO. Ten system będzie chronił Europejki i Europejczyków oraz nasze wartości, równość, demokrację i prawa człowieka, ale także będzie dostosowany do współczesnych wyzwań, takich jak katastrofa klimatyczna i jej skutki.
Bardzo dziękuję.